Teledysk edukacyjny dla dzieci zrealizowany w ramach ogólnopolskiej kampanii informacyjno-edukacyjnej na temat bioróżnorodności biologicznej. Akcja teledysku ma miejsce w przedszkolu. Bohaterami teledysku jest pięcioro dzieci w wieku około 5-6 lat, cztery dziewczynki i jeden chłopiec. Dzieci mają na twarzach namalowane żaby i ubrane są w zielone ubrania. W kolorowej przedszkolnej sali wesoło tańczy i śpiewa grupa pięciu przedszkolaków.
Żaba naszym przyjacielem. Odważna żaba w sadzie pilnuje młodego krzaczka malinowego, żeby ślimaki dały mu rosnąć. Bez tego nie ma temu pysznego.
Dzieci podskakują jak żaby, radośnie biegają po sali. Sceny tańczących i śpiewających dzieci przeplatane są ujęciami dzieci siedzących przy stoliku i składającymi z kolorowego papieru żabki origami.
Żaba naszym przyjacielem. Żaba naszym przyjacielem.
Dzieci bawią się papierowymi żabkami. Kolejne ujęcia tańczących i śpiewających dzieci przeplatane są zbliżeniami na duże kolorowe zdjęcie dwóch żab trawnych.
Gdy tam, gdzie mieszkasz, żaby wesoło skaczą po trawie, grają w zielone. Wszystko u ciebie jest doskonałe, bioróżnorodne i połączone.
W następnych scenach dzieci bawią się papierowymi żabkami origami na zielonej macie leżącej na podłodze. Na macie leży wycięte z papieru duże jezioro ozdobione papierowymi kwiatami wodnymi.
Żaba naszym przyjacielem. Żaba naszym przyjacielem.
Dzieci kończą taniec, zatrzymując się przy ścianie, na której wisi duża niebieska wyklejanka. Wyklejanka przedstawia jezioro, przy którym siedzą sobie żaby. W środkowej części pracy widać duży, niebieski napis Bioróżnorodnie połączeni. Dzieci z uśmiechem machają w stronę kamery. W ostatniej scenie roześmiane dzieci trzymają w dłoniach białą kartkę. Na środku kartki widać niebieskie koło, w którym narysowano odciski dłoni i zwierzęcych śladów. Koło otacza granatowy napis Bioróżnorodnie połączeni.
Centralnie na planszy pojawia się niebieskie koło. W środku koła widać zielony odcisk dłoni i zielone odciski śladów płaza, ptaka i dużego ssaka. Dookoła logo granatowy napis Bioróżnorodnie połączeni. Pod spodem na zielonej belce biały napis bioróżnorodność.gov.pl. Na dole ekranu widać logo Ministerstwa Klimatu i Środowiska i logo sfinansowano ze środków Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej.